Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 21 listopada 2025 roku. Po 1593 Obwieszczenie Ministra Obrony Narodowej z dnia 31 października 2025 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej w sprawie świadectwa służby żołnierza zawodowego punkt 1 na podstawie artykułu 16 ustawy 3 ustawy z dnia 20 lipca 2000 roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych Dziennik Ustaw z 2019 roku. Pozycja punkt 1 ogłasza się w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 25 września 2023 roku w sprawie świadectw służby żołnierzy zawodowych Dziennik Ustaw pozycja punkt 3 z uwzględnieniem zmian wprowadzonych rozporządzeniem Ministra Obrony Narodowej z dnia 21 maja 2025 roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie świadectw służby żołnierzy zawodowych Dziennik Ustaw pozycja punkt 4. Punkt 2. Podany w załączniku do niniejszego obwieszczenia tekst jednolity rozporządzenia nie obejmuje paragrafa rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 21 maja 2025 roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie świadectw służby żołnierzy zawodowych Dziennik Ustaw pozycja punkt 4, który stanowi paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Obrony Narodowej, SUP. Wybejda Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik rozporządzenie POS. 1593 załącznik do obwieszczenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 31 października 2025 roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt 3 Ministra Obrony Narodowej z dnia 25 września 2023 roku w sprawie świadectwa służby żołnierza zawodowego punkt 1 na podstawie artykułu 239 ustawy 7 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku o obronie Ojczyzny Dziennik Ustaw z 2025 roku pozycja 1014 i zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie określa. Punkt 1 tryb wydawania i prostowania świadectwa służby. Punkt 2 tryb przyznawania odszkodowania z tytułu szkody wyrządzonej niewydaniem w terminie lub wydaniem niewłaściwego myślnika świadectwa służby. Punkt 3 wzór świadectwa służby. Paragraf punkt 2 punkt 1 żołnierz zawodowy zwalniany z zawodowej służby wojskowej, zwany dalej żołnierzem, otrzymuje świadectwo służby w dniu zwolnienia ze służby określonym w decyzji. Żołnierz potwierdza otrzymanie świadectwa służby własnoręcznym podpisem oraz datą na egzemplarzu pozostającym w aktach jednostki wojskowej. Punkt 2. Świadectwo służby może odebrać osoba upoważniona na piśmie przez żołnierza. W takim przypadku otrzymanie świadectwa służby potwierdza osoba upoważniona. Upoważnienie dołącza się do akt personalnych żołnierza. Punkt 3. W przypadku wygaśnięcia stosunku służbowego z powodu śmierci żołnierza zawodowego albo stwierdzenia zaginięcia żołnierza zawodowego świadectwo służby włącza się do teczki akt personalnych żołnierza zawodowego niezwłocznie po wydaniu decyzji o wygaśnięciu stosunku służbowego. Punkt 4. Jeżeli wydanie świadectwa służby nie jest możliwe w dniu zwolnienia ze służby ani nie może zostać odebrane przez osobę upoważnioną, świadectwo służby jest wydawane w terminie 7 dni od dnia zwolnienia żołnierza ze służby i doręczane za pokwitowaniem przez operatora pocztowego w rozumieniu przepisów ustawy z dnia 23 listopada 2012 roku.
Myślnik prawo pocz myślnik to Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja 820 i punkt 6 lub przez pracowników i żołnierzy jednostki wojskowej, której dowódca wydał świadectwo. Punkt 5 z egzemplarza świadectwa służby sporządza się kopię, którą włącza się do teczki akt personalnych żołnierza. Paragraf punkt 3 punkt 1 w przypadku żądania sprostowania świadectwa służby, o którym mowa w artykuł 239 ustawy 5 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku o obronie ojczyzny, zwanej dalej ustawą, żołnierz składa wniosek o sprostowanie świadectwa służby. Wniosek składa się na piśmie do dowódcy jednostki wojskowej, który wydał świadectwo służby. Punkt 2. W przypadku złożenia wniosku o sprostowanie świadectwa służby po terminie dowódca jednostki wojskowej, dromyślnice postanowienia, może przywrócić termin na pisemny wniosek żołnierza zwolnionego z zawodowej służby wojskowej, jeżeli uprawdopodobni on, że uchybienie nastąpiło bez jego winy. Na postanowienie o odmowie przywrócenia terminu służy zażalenie do wyższego przełożonego w terminie 7 dni od dnia doręczenia postanowienia. Punkt 3. Dowódca jednostki wojskowej w terminie 7 dni od dnia otrzymania wniosku o sprostowanie świadectwa służby wymyślnik daje. Punkt 1. Nowe świadectwo służby w przypadku uwzględnienia wniosku. Punkt 2. Postanowienie o odmowie sprostowania świadectwa służby. Punkt 4. Na postanowienie o odmowie sprostowania świadectwa służby służy zażalenie do wyższego przełożonego w terminie 7 dni od dnia doręczenia postanowienia. Punkt 1. Tytuł w brzmieniu ustalonym przez paragraf 1 punktu 1 rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 21 maja 2025 roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie świadectw służby żołnierzy zawodowych Dziennik Ustaw pozycja punkt 4, które weszło w życie z dniem 28 maja 2025 roku. Dziennik Ustaw myślnik 3 myślnik POS. 1593 punkt 5. Wyższy przełożony w terminie miesiąca od dnia wniesienia zażalenia na postanowienie o odmowie sprostowania świadectwa służby wydaje postanowienie o punkt 1 uwzględnieniu zażalenia albo punkt 2 utrzymaniu w mocy zaskarżonego postanowienia. Punkt 6. W przypadku uwzględnienia zażalenia na postanowienie o odmowie sprostowania świadectwa służby dowódca jednostki wojskowej wydaje nowe świadectwo służby w terminie 7 dni od dnia otrzymania postanowienia w tej sprawie. Punkt 7. Dowódca jednostki wojskowej może w każdym czasie z urzędu prostować w drodze postanowienia błędy pisarskie i rachunkowe oraz inne oczywiste omyłki w wydanym świadectwie służby. Na postanowienie o sprostowaniu z urzędu świadectwa służby służy zażalenie do wyższego przełożonego w terminie 7 dni od dnia doręczenia postanowienia. Paragraf punkt 4. Nowe świadectwo służby wydaje się również w przypadku: punkt 1 zmiany decyzji o zwolnieniu ze służby mającej wpływ na treść świadectwa służby. Punkt 2 zwolnienia ze służby żołnierza, wobec którego nastąpiło uchylenie lub stwierdzenie nieważności decyzji o zwolnieniu. Paragraf punkt 5. W razie wydania nowego świadectwa służby w przypadkach, o których mowa w paragraf 3 ustawy 3 punktu 1 i ustawy 6 oraz paragraf, poprzednio sporządzone świadectwo służby usuwa się z teczki akt personalnych żołnierza i poddaje zniszczeniu. Paragraf punkt 6 punkt 1 w przypadkach, o których mowa w artykuł 239 ustawy 6 ustawy, były żołnierz zawodowy składa wniosek na piśmie do dowódcy jednostki wojskowej, który wydał świadectwo służby.
Punkt drugi w sprawach, o których mowa w artykuł 239 ustawie 6 ustawy, dowódca jednostki wojskowej, który wydał świadectwo służby, rozstrzyga w drodze decyzji. Punkt trzeci od decyzji przysługuje odwołanie do wyższego przełożonego dowódcy jednostki wojskowej. Paragraf punkt 7 wzór świadectwa służby jest określony w załączniku do niniejszego rozporządzenia. Paragraf punkt 8 do spraw wszczętych i niezakończonych przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia stosuje się przepisy dotychczasowe. Paragraf punkt 9 rozporządzenie wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia. Punkt 2. Punkt 3 punkt 2 rozporządzenie zostało ogłoszone w dniu 2 października 2023 roku. Punkt 3 niniejsze rozporządzenie było poprzedzone rozporządzeniem Ministra Obrony Narodowej z dnia 16 czerwca 2014 roku. W sprawie świadectw służby żołnierzy zawodowych Dziennik Ustaw pozycja punkt 5, które utraciło moc z dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia zgodnie z artykułu 822 ustawy 6 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku. O obronie Ojczyzny Dziennik Ustaw pozycja 2305 oraz 2023 roku. Pozycja 1834 i punkt 2. Dziennik Ustaw myślnik 4 myślnik POS. 1593 załącznik do rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 21 maja 2025 załącznik roku. Dziennik do ustaw rozporządzenia pozycja Ministra Obrony Narodowej z dnia 25 września 2023 roku. Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja punkt 3 punkt 4 pieczęć nagłówkowa jednostki wojskowej znak sprawy punkt 1 stwierdza się. Wzór miejscowość. Data numer myślnik świadectwo służby imię, imiona i nazwisko żołnierza zawodowego zwolnionego z zawodowej służby wojskowej, imiona rodziców, urodzony myślnika, data i miejsce urodzenia, numer PESEL, pełniła czynną służbę w okresie od do rodzaj, okres pełnienia czynnej służby wojskowej z uwzględnieniem służby niezawodowej i zawodowej. Punkt drugi ostatnio zajmowane stanowisko służbowe, stanowisko służbowe. Punkt trzeci podstawa prawna zwolnienia z zawodowej służby wojskowej, podstawa prawna zwolnienia ze służby. Punkt czwarty w brzmieniu ustalonym przez paragraf 1 punktu 2 rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku. Punkt pierwszy Dziennik Ustaw myślnik 5 myślnik POŚ 1593 myślnik 2 myślnik punkt czwarty żołnierz zawodowy zwolniony z zawodowej służby wojskowej został rozliczony w całości z prawa do urlopu wypoczynkowego w roku kalendarzowym, w którym ustał stosunek służbowy. Żołnierz zawodowy zwolniony z zawodowej służby wojskowej w roku kalendarzowym, w którym ustał stosunek służbowy, wykorzystał urlopu wypoczynkowego dni, dodatkowego urlopu wypoczynkowego dni. Żołnierz zawodowy zwolniony z zawodowej służby wojskowej nie wykorzystał urlopu wypoczynkowego dni. Punkt 5. Liczba dni urlopu zdrowotnego, szkoleniowego, okolicznościowego wykorzystanych w roku kalendarzowym, w którym ustał stosunek służbowy, urlopu zdrowotnego. O. Dni urlopu szkoleniowego. O.
Dni urlopu okolicznościowego. 2. Punkt 6. Okresy korzystania w czasie całej służby z urlopu bezpłatnego okresy i podstawa prawna. Punkt 7. Okresy korzystania w roku kalendarzowym, w którym ustał stosunek służbowy, z urlopu okolicznościowego w celu sprawowania opieki nad dzieckiem lub chorym członkiem rodziny okresy i podstawa prawna. Punkt 8. Urlop macierzyński, uzupełniający urlop macierzyński, urlop na warunkach urlopu macierzyńskiego, urlop ojcowski oraz urlop rodzicielski wykorzystany w okresie służby okresy i podstawa prawna. Punkt 9. Urlop wychowawczy wykorzystany w okresie służby okresy i podstawa prawna. Dziennik Ustaw myślnik myślnik 36 myślnik myślnik poś. 1593. Punkt 10. Zwolnienie od zajęć służbowych wykorzystane w roku kalendarzowym, w którym ustał stosunek służbowy okresy i podstawa prawna. Punkt 1. Zwolnienie od zajęć służbowych z powodu działania siły wyższej w pilnych sprawach rodzinnych spowodowanych chorobą lub wypadkiem, jeżeli jest niezbędna natychmiastowa obecność żołnierza zawodowego, o którym mowa w artykuł 284 ustawy 1 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku. O obronie Ojczyzny Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja Spójrz. Punkt 2. Urlop opiekuńczy, o którym mowa w artykuł 284 ustawy 1 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku. O obronie Ojczyzny. Punkt 3. Liczba niewykorzystanych dni urlopu wypoczynkowego, za które żołnierzowi zawodowemu zwolnionemu z zawodowej służby wojskowej wypłacono ekwiwalent pieniężny, o którym mowa w artykuł 459 punktu 2 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku. O obronie Ojczyzny rok zwolnienia dni, lata poprzednie dni. Punkt 4. Potrącenia z uposażenia, o których mowa w artykuł 469 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku. O obronie Ojczyzny oznaczenie komornika i numer sprawy egzekucyjnej, wysokość potrąconych kwot. Dziennik Ustaw myślnik myślnik 47 myślnik myślnik POS. 1593. Punkt 5. Okresy pełnienia służby wojskowej w warunkach uciążliwych lub szkodliwych dla zdrowia. Punkt 6. Okresy pełnienia służby wojskowej na stanowiskach określanych jako stanowiska służbowe o szczególnych właściwościach, wskazanych w artykuł 287 ustawy a ustawy z dnia 11 marca 2022 roku. O obronie Ojczyzny. Punkt 7. Okres pełnienia służby uzasadniającej podwyższenie emerytury wojskowej na podstawie przepisów o świadczeniach emerytalnych żołnierzy zawodowych. Punkt 8. Okres pozostawania poza służbą. Dziennik Ustaw myślnik 8 myślnik POS. 1593 myślnik 5 myślnik punkt 9. Informacje na temat ubezpieczenia społecznego. W przypadku gdy żołnierz zawodowy zwolniony z zawodowej służby wojskowej nie nabył uprawnień do emerytury wojskowej. Punkt 20. Zaliczone do dnia 30 czerwca 2004 roku. Do wysługi lat w stopniu wojskowym okresy pracy po ukończeniu 16 roku życia w gospodarstwie rolnym prowadzonym przez rodziców lub teściów, poprzedzające objęcie tego gospodarstwa i rozpoczęcie jego prowadzenia osobiście lub ze współmałżonkiem, na podstawie artykułu 1 ustawy 1 punktu 2 ustawy z dnia 20 lipca 1990 roku. O wliczaniu okresu pracy w indywidualnym gospodarstwie rolnym do pracowniczego stażu pracy. Dziennik Ustaw pozycja punkt 10 punkt 1 dane zamieszczone na wniosek żołnierza zawodowego zwolnionego z zawodowej służby wojskowej, zgodnie z artykułu 239 ustawy 3 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku.
O obronie ojczyzny pieczątka. Podpis dowódcy jednostki wojskowej wydającego świadectwo służby pouczenie, żołnierz zawodowy zwolniony z zawodowej służby wojskowej albo osoba upoważniona, o której mowa w paragrafie 2 ustawy 2 rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 25 września 2023 roku. W sprawie świadectwa służby żołnierza zawodowego Dziennik Ustaw z 2025 roku. Pozycja punkt trzeci. Może w terminie 7 dni od otrzymania świadectwa służby wystąpić z wnioskiem o jego sprostowanie. Wniosek o sprostowanie świadectwa służby składa się na piśmie do dowódcy jednostki wojskowej, który wydał to świadectwo.